Jestem, jak to się mówi, reżyserem. O, dzień dobry. Twarz umyłem i maścią tą, co kupiłem. A wam powiem, że wczoraj było tak, że rowerami przyjeżdżali, przyjeżdżają tutaj, chcieli wołać mnie, latarkami świecą. Nie mogłem, mogłem spać, bo Krzysiek dwa razy dzwonił na policję. Policja na sygnałach, a ich sporo było. Dlaczego się ogółem tak znęcacie się nad Krzysztofem? No właśnie po zastrzyku, ale już coraz mniej. Nawet była dzielnicowa. Powiem, pytała się, a że ja chciał się powiesić. Nic, sprawdzała całe wszystko, to po prostu, a to powieszone jeszcze trzeba powiesić. Od, a ja wiem gdzie powieszę. O, kupiłem to. Właśnie. Muchy są. Sam ja to muszę zrobić. O. O. Tutaj muszę powiesić. Tylko ja powieszę. O kurde, się kleje to. Nie będzie się ruszyć. A drabinę to ciężko tutaj mieszkać z Krzysztofem. Krzysiek! Krzysiek! Krzysiek!
No.
Weź małą tą drabinę i trzeba powiesić. No, wziąłeś ode mnie sto złotych, kupiłeś drabinę i w dupie masz to wszystko.
Już, już.
To ja wszystko muszę kupywać dla ciebie. Tutaj masz małą. Nie pamiętasz?
Tam ja już zaniosłem.
No właśnie, daj spokój, kurwa, to jesteś... To ja tobie nie jestem tutaj potrzebny. Ja tobie nie jestem potrzebny tobie, kurwa, tutaj. No wieśniak pierdolony, no co zrobisz? Trzeba powiesić, o, tam. No właśnie, kurwa, o! Stołki, nie stołki, kurwa, syf taki, kurwa, tutaj. A zobaczcie, kurwa, co się dzieje tutaj.
Zaraz przyniosę drabinę, zaraz! Zaraz!
Wieśniaku ty pierdolony, kurwa, znęcasz się, kurwa, nade mną. Nie dziwne, że, kurwa, ludzie tutaj przychodzą. Teczki, dokumenty od samochodu. Co zrobisz to? Już mam dosyć jego tutaj. Dobrze dzielnicowa powiedziała. W każdej chwili możesz się wyprowadzić. To trzeba będzie zrobić. <clears throat> Kurwa. Wieśniak, po chuj on tutaj, kurwa, się przyprowadził tu z rodziną. Męczyć, kurwa, Białystok, kurwa, mi się nie podoba. Spierdalaj tam do swojej, kurwa, dziury tam.
Go mać.
O, powiedziałem, że z wiadra trzeba wyrzucić. Śmiecie. Nie, nie trzeba, nic nie trzeba. O, kupiłem mu drabinę. No czy on kupił? Za moje pieniądze.
Kurwa. Zaraz zajebie się. Żeby się zajebał, dobrze byłoby. Choć kurwa. Miałby.
No właśnie wszystko.
Po.
Teczki, ty nie teczki. Gdzie twoje dokumenty? Od samochodu. Ty powiedziałeś, że ci samochód kupić. Nigdy w życiu nic ci nie kupię. Żadnego samochodu. O, widzicie. To wielki prezydent był, chciał być. Bo muchy, muchów pełno było.
Chuja, za mała. Idź ty.
Weź i sam idź. Weź zaczep o tutaj. Okręć na lampę. Nie. Bo po co ci ta drabinę, kurwa? sto złotych ode mnie wziąłeś.
Kurwa, jego mać.
No, widzicie. No to ja się tutaj nie... Dla niego nie jestem tutaj potrzebny. Ty już zaczynasz ledwo chodzić. Tak jak wcześniej.
Kurwa.
O, słyszeliście? No ledwo zaczyna chodzić.
Głośniej krzycz.
To niech ludzie wiedzą. Ja ci dupę uratowałem, a ty dalej mleczka, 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 ile mleczka, mleczka ile?
Zaraz karetka będzie. Kononowicz do szpitala. Kononowicz do szpitala. Bo ledwo chodzisz.
Bo już zaczynasz ledwo. O, jak on wygląda.
A jak ty wyglądasz?
O, jak ciekawe, nie ma wagi. To trzeba będzie kupić wagę. Ja kupię wagę, zważymy się.
No złożymy się.
Ty jest znów, ty ze sto już czterdzieści kilo na pewno ważysz.
Dwieście.
To, to, to Carrefoura trzeba, ja zajadę.
I kupię tą wagę i sam przekonasz się. I zobaczycie, jaka to jest prawda.